To nie Polska was wyklęła, to nie Polska was wyklęła, tylko władza, komuniści, sądy, prawo i esbecy. Polska zawsze was kochała, kochać będzie, ucałuje i przytuli każde dziecię. Tamci byli w garniturach, płaszczach, togach, z hordą błaznów, obok Kaci uśmiechnięci, ale jeszcze było widać strach w ich oczach. Widać było bohaterską krew na rękach. To nie Polska was wyklęła, jakby mogła, rozproszona po miasteczkach i po wioskach, tak jak wy, pełna wiary, umęczona, z piękną twarzą skrytą w dłoniach od łez mokrą. Dzisiaj dumna, ale jeszcze osłabiona, do sokołów was zawoła dźwięcznym głosem, a oprawców, którzy byli też jej dziećmi, nie umiała i nie umie przestać kochać.